Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na haul z Temu. Powiem Wam, że nie sądziłam, że będę go nagrywać teraz, ponieważ nie dostałam update'u. Zawsze dostaję update, zawsze sobie zaznaczam na aplikacji Temu, że proszę mi tam dawać znać, co się dzieje. I widziałam, że paczka któraś jest w depo, ale nie wiedziałam, znaczy wiedziałam, która, ale mam kilka paczek, o. I mówię, już nie wiem, która ma przyjść. I zawsze dostaję wiadomość, że nie wiem, dostanie paczka dostarczona pomiędzy dziesiątą a jedenastą. I ja dosłownie teraz miałam wychodzić e, na miasto, e, w cudzysłowie na miasto, a tu nagle ktoś puka. Ja patrzę, a tutaj przyszła ta ogromna paczka z Temu. I jest tutaj, słuchajcie, jak dobrze patrzę, dwadzieścia pięć rzeczy. Tu kiedyś było napisane, ale tak mi się wydaje, bo tu pięć kilo waży. W każdym razie jest to paczka, którą zamówiłam em, z kodem, e, że było chyba czterdzieści funtów taniej, jakoś tak. Chyba tak, czterdzieści funtów taniej miałam e, ten voucher przy wydaniu sto trzydzieści i czterdzieści taniej, nie pamiętam. W każdym razie przed chwilą, zanim tutaj do Was przyszłam, obliczyłam sobie, że to, co wydałam na tą paczkę, oczywiście odejmując te czterdzieści funtów, które miałam taniej, to za każdą rzecz z tego opakowania, z tej paczki wydałam notabene tylko trzy funty. Także cokolwiek tu będzie, to będzie taka średnia, bo jak zawsze nie mam dokładnych cen. Poza tym, jak wiecie, dzisiaj na Temu coś kosztuje pięć funtów, a jutro może kosztować dziewięć albo nawet dwa. Także najlepiej sobie samemu e, sprawdzać. Także jako że jest to duża paczka, zrobię z tego po prostu haul Temu, a później zacznę Wam nagrywać vlogaska. Także co? Nie ma co tutaj przedłużać, otwieramy. Powiem Wam szczerze, przez to, że idzie do mnie kilka paczek, to ja nie pamiętam, co w której paczce będzie. Także będę e, trochę z Wami zaskoczona na to wszystko patrzeć. Mamy tutaj pierwszą rzecz. O! Oni mi chyba paczki połączyli. Bo to było dokupywane później. Także jeżeli tak, to dwie bluzy dokupiłam później i one też były na jakiejś mega, mega promocji. Także na pewno wyjdzie trochę więcej niż trzy funty w takim razie, bo mam dwie bluzy tutaj, których nie liczyłam w tym zamówieniu, bo nie sądziłam, że one będą razem. A to jest na pewno to, bo na bank zamawiałam je osobno. Ale to jest pierwsza bluza. Czy kogoś dziwi, że to jest z krasnalami, że jest różowa? Wzięłam ją w rozmiarze medium i jest to niby dziesięć dwanaście, ale już widzę, że ona jest dość szeroka. Zobaczcie, ona jest ogromna, bardziej jak szesnastka wygląda. Zobaczymy, bo czasem one wydają się duże, ale i tak mi to nie przeszkadza, że będzie za duża. W każdym razie jest pan gnom i pani gnomka i ona jest właśnie taką bluzą na teraz i z tyłu, czyli jest dwu, dwu, Z dwóch stron i ona ma taki śliski materiał, który wiem, że nie dla każdego jest, także mówię Wam od razu. Ja akurat lubię, my w ogóle z Andrew oboje lubimy ten, ten materiał, nie wiem dlaczego, po prostu lubimy, ale jest super, bardzo jestem zadowolona. Czyli tak, na to wygląda, że moje obie paczki są, znaczy paczki, no ta druga to były dwie rzeczy. A tutaj jest napisane quantity dwadzieścia pięć rzeczy. To może było dwadzieścia trzy plus, plus dwie bluzy? Najwidoczniej. A poczekajcie, bo ja muszę worki e, oddzielnie sobie dawać. Jedne te pójdą do śmieci, te drugie sobie będę zachowywać. I druga bluza to też była bluza tania i ona też jest z tego materiału takiego innego. Też medium. I mamy tutaj jeża, który pije kawę, jak się domyślam, dyniową. I to jest bluza taka brązowa, taka po prostu wiosenna. Dla mnie te bluzy są super do pracy, ponieważ w pracy jest dość ciepło, momentami dość zimno, a ona jest taka e, pomiędzy. Kolejną rzeczą, którą mamy, są tu te kapci świąteczne. Ja Wam mówiłam chyba w ostatnim vlogu, albo nie, to jest jeszcze inna paczka. Wiecie co? Ja, jak zobaczę, co tutaj jest, e, to Wam napiszę pod spodem, po prostu w filmie, ile zapłaciłam za tą paczkę e, razem z tym wszystkim, ile mnie wyszło za rzecz. Myślę, że tak będzie po prostu najlepiej, żeby Was nie okłamywać. I mówiłam Wam, że kupiłam sobie kapcie. Są to kapcie już na święta. Ja myślałam, że będę chodzić już w nich teraz, ale jako że e, no, kupiłam te wczoraj kapcie w Lidlu, to je zostawię, ale zobaczcie, jakie piękne. Z Gingerman. Są po prostu przecudne, fajne materiale. W ogóle nie śmierdzą, pachną jak normalne buty z każdego innego sklepu. Podeszwa są tak zrobione. Naprawdę one fajnie wyglądają. Bardzo mi się podobają. Także mamy kapciuszki. Może je tutaj dam wyżej. Kolejną rzeczą jest bluza. Bluza, którą chcę zabrać na święta. Na e, Secret Santa. Nie na Secret Santa. Ja ogólnie chcę w tym roku kilka bluz świątecznych, właśnie na Secret Santa jeden, jeden Christmas Jumper Day i tak dalej. I to jest na Secret, nie na Secret, na Christmas Jumper Day. E, ponownie, to nie jest taka bluza bluza, to jest ten śliski materiał i to jest taka bluza różowa. Laski Mikołaja są Mikołaj. O. Nie chciałam w tym roku znowu czegoś czerwonego lub zielonego, chciałam coś innego, co nie jest po prostu standardem. Dobra, teraz kolejną rzecz, którą tutaj mamy. O Jezu, jaki on malutki. Będę musiała na aucie to przykleić. Słuchajcie, jest to naklejka, która myślałam, że jest dużo większa, ponieważ na temu zdjęcie jest zrobione, że na desce, klo-, desce klozetowej w środku jest em, Jest, e, jakby to powiedzieć, dane, a to nie będzie w ogóle widoczne. Także przykleję to na samochód po prostu z tyłu nam będziemy mieć takiego pana. No, bo na desce sedesowej nie będzie tego w ogóle widać. Kolejna rzecz jest to coś, co bardzo mnie ciekawi, jak wygląda. I jest to coś już na przyszły rok. Mówiłam Wam, że w przyszłym roku chciałabym bardzo, bardzo przeczytać dwieście książek. W tym roku się to nie udało. Jest to The Reading Journal. E, my bookshelf mamy tutaj zrobione. Kurde, no. I zobaczmy, co tutaj jest w środku. No i fajnie, słuchajcie. I teraz Wam pokażę. Tutaj mamy book reviews. Ok, mamy z tyłu, możemy napisać listę ulubionych książek. E, tutaj możemy jakieś notki zrobić. A tutaj właśnie na tej stronie jest coś, na czym mi zależało, czyli wpisujemy tytuł, autora, kiedy została opublikowana, e, kto ją napisał i tu możemy dawać oceny, jak tą książkę oceniamy, e, jakie były moje ogólne wrażenia i tak dalej, i tak dalej. Jest to coś fajnego, jeżeli bym chciała wrócić do e, robienia filmów książkowych. E, jeszcze nie wiem, czy tak będzie, nie wiem nawet, czy ten notes zostawię, bo e, cały czas jestem w trakcie szukania, ale on był, pamiętam, funt pięćdziesiąt, więc stwierdziłam, że e, chcę zobaczyć, jak to wygląda. No i wygląda całkiem ok, jak za tą cenę. Kolejną rzeczą jest, a, małe opakowanie dla, na zabawki dla młodego, które chcę, by miał przy swoim łóżku. O, żeby właśnie nie było jakieś ogromne. I zobaczcie. My Toys, a co to jest? Aha, no zebrało się, muszę to wyczyścić po prostu. My Stuff. I jest piesek. Tutaj mamy tak zbierane. Myślę, że fajne to będzie. Także to jest tu. To jest co, zabawka? Właśnie przez... A gdzie jest młody? Aha, chyba to jest zabawka dla niego, tak mi się wydaje. Aha, chyba tak, ale co to jest? Nie piszczy? Piszczy, zobaczcie. Jest to dynka. O, taka dynka. Aha, bo ona jest dwustronna zabawka. Hello, Sylwia. Jest dynka albo pirat, ale fajna. Także to jest dla młodego, który już tutaj patrzy. Kolejną rzeczą, którą mamy, Happy Birthday. Aha, to jest kartka dla urodziny dla Andre od Bustera. Andre ma za kilka tygodni urodziny, za dwa tygodnie w sumie. Jest to kartka, tylko szkoda, że ona przyszła taka trochę wymięta. Będę musiała ją wyprostować, bo ona jest w dobrym stanie. Happy birthday. You, uh, farts for everything to the best dog dad. No to super, jestem zadowolona, tylko tak jak mówię, ach, będę musiała ją wyprostować, bo przecież tak mu nie damy. Może właśnie wrzucę nawet ten zeszyt i będzie w zeszycie. Do tego zamówiłam, słuchajcie, dwa razy pajęczynę. Pajęczyna, która pójdzie na zewnątrz i ona ponoć e, świeci w ciemności na zielono. Także przyda nam się na Halloween.
Ale będę miała zbierania. Kolejna rzecz to jest coś, co sobie zamówiłam, Best Dog Mom. I jest to naklejka, którą chcę przykleić, tylko jeszcze nie wiem gdzie. E, myślałam na początku, że może na laptopie w pracy, tylko że e, laptop w pracy jest między czterema e, lidersami. Aha, aha, chyba tego się nawet nie da odczepić. Ale ja to jestem zajebista, robię zakupy, a to jest typowo do e, wyprasowania na bluzie, także raczej mi się to nie przyda, bo no jak ja mam to wprasować, ja nie. Dobra, to to nie. To jest niewypał, taki typowy niewypał Temu. E, dla mnie, także to nie. Kolejną rzeczą, którą tu mamy, są kwiaty i wybaczcie, ale nie będę ich rozpakowywać, ponieważ są to kwiaty dla mojej mamy. Są to takie kwiaty i tak jak będę u niej kiedyś, to Wam pokażę, jak one przyszły. To są po prostu takie wiosenne kwiaty. Wydaje mi się, że jak będą wypakowane, to będą super wyglądać. Mamy też żółte, wiecie, chodziło mamie o taki ciemniejszy troszeczkę bukiet na jesień i wydaje się on być bardzo fajnym. Tutaj jest nawet jarzębina. Albo dobra, rozpakuję. Mama rozpakuje. Przepraszam. Zobaczcie. Tu mamy też... O, dynka jest. Zapomniałam, że dynka tu też jest. Jedna, druga. Będzie super to wyglądać, Wam powiem. O, to jest jeden. A tu jest drugi, on tu jest związany. Więc myślę, że razem będzie to wyglądało naprawdę super. Wiadomo, to nie jest rozłożone, to nie jest ułożone, ale tutaj nawet widać, że myślę, że będzie fajny i duży. Także kolejny e, zadowolony, jestem zadowolona. Kolejną rzeczą, jaką tu mam, zamówiłam kolejny kabel, bo po prostu my te kable gubimy, e, ciągniemy, jesteśmy, znaczy a ja jestem straszna pod tym względem. Jest to kabel na takim e, sznureczku i to jest fajne, że może być krócej, może być dłużej. Tutaj podpinamy do U S B i tutaj mamy na trzy różne. E, Ja też potrzebuję czasem kilka rzeczy naraz ładować, ponieważ mam czy to e, teraz nową ładowarkę, czy to słuchawki, czy to jednego Kindla, drugiego Kindla, także ta ładowarka jak najbardziej na tak, także super, że już jest. Przez to, że jestem bardzo zdezorientowana, która to jest paczka, to zupełnie nie pamiętam, co w niej jest. O, już wiem, co jest. Na spróbowanie wzięliśmy długie spodnie dla Andre, bo jemu się bardzo sprawdzają te takie shorty, które były. Także wzięliśmy mu jedne długie czarne z kieszeniami tu. I one są, widzę, dokładnie taki materiał, co on lubi. Fajne jest to, że nie są zwężane, bo on chciał właśnie takie spodnie trochę grubsze i one są faktycznie trochę grubsze, nie są, wiecie, takie Cieniutkie jak te shorty i myślę, że będzie zadowolony. No, myślę na bank, że będzie zadowolony. Także takie spodnie po prostu czarne, zwykłe z kieszeniami. O, przyszła maska. Dobra, maskę zaraz bierzemy. To mi przyszła chyba opaska na głowę. Tak. Przyszła mi, słuchajcie, taka opaska. O, bo bardziej mi chodziło, wiecie, żeby tu nie mieć tego, ale jak będzie zimno, na przykład nawet na spacery z Busterem, żeby sobie można tu było założyć i myślę, że, że fajnie. No, bardzo jestem zadowolona. Bardzo fajny materiał w ogóle tego jest. Teraz mi znowu te włosy. Uff. Dobra, jedziemy dalej z tym koksem. Kolejna rzecz, którą tu jest, ja nie wiem, co to jest, ale jest w pudełku. Aha, już wiem, co to jest. Kolejną rzeczą, jaką mam, jest to coś, co Andrea potrzebuje do pracy, a mianowicie jest to Laser Distance Meter, czyli zamiast chodzić, mierzyć od A do Z, to chciałby mieć takie coś. Widział um, u innych chłopaków, którzy, którym Kelty pomagał, że to się fajnie sprawdzało, także zamówiliśmy to urządzenie, także to jest dla mojego męża i jeżeli szukacie czegoś, co właśnie z dystansu na laserowo Wam mierzy, to jak najbardziej to. Dam Wam znać oczywiście w innych wideach, w vlogach, czy, czy to się dobrze sprawdza, bo to, że jakie ma zapotrzebowanie jest super, a jakie jest, to inna sprawa. Wzięłam też taką kość malutką, jak będzie patrzy, słuchajcie, taka o, oczywiście dla młodego. Coś tu jeszcze, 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 jeszcze jest. A, wiem, wiem chyba jaka to jest bluza z pieskiem, tak mi się wydaje. Trochę tych bluz zamówiłam. Ale nawet teraz chcieliśmy na Holandii poszukać bluz, bo jednak nie mam bluz. Jest to bluza, w ogóle ona jest, zobaczcie, ma taką um, kostkę. No i ja nie wiem, te, te rozmiary ostatnio na Temu są takie za, zawyżone? Czy zaniżone? Zawyżone, że ja chyba muszę zacząć dziesiątki zamawiać, bo są, no widzę, że to jest dość duże, a wszystko wzięłam w rozmiarze y, medium. I jest to po prostu piesek, który podaje łapę, przybija piątkę. Jest to taka bluza, bardzo fajny brązowy, kawowy kolor z kapturkiem. Bardzo mi się podoba i fajny ma materiał. Kolejna rzecz, jaka tu jest, to jest to. Nie wiem, co to jest. Ale będę mieć sprzątanie, a miałam wychodzić. Co to jest? Nie mam pojęcia, co ja zamówiłam. A, dobra. Kolejna rzecz jest to Reading Tracker. Mówiłam Wam przed chwilką nawet, że chcę czytać, przeczytać dwieście książek w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i mnie takie zapisywanie, takie coś bardzo motywuje. A mianowicie tutaj będę mogła sobie pokolorować, że na przykład zielony to jest, jeżeli przeczytam od zera do dwudziestu stron, dwadzieścia jeden do czterdziestu i tak dalej i różne kolory. I tu, zobaczcie, pierwszy styczeń, drugi styczeń i tu mamy do grudnia, że zapisujemy, ile stron danego dnia przeczytaliśmy.
Super sprawa, bo na pewno powiedzmy, że... Przepraszam, niestety brakło mi pamięci na telefonie i mi przerwało. Także takie coś mnie będzie motywało, motywowało i będę sobie zapisywać, ile danego dnia przeczytałam stron. Tu mamy maskę, maska na koniec. Tutaj mamy coś, ale nie wiem co. Tutaj coś jest, co to jest? Nie wiem, co to jest. Hmm, coś mi spadło. A, dobra, już wiem, co to jest. Słuchajcie, wiecie, jak ja mam tego mopa e, Flash i czasem chcę e, na sucho później przetrzeć, to to pasuje idealnie na tą szczotkę Flash i to jest takiego materiału bardzo fajnego i to fajnie nam będzie zmywać podłogę i, i jak widać jedno spadło, cztery były takie w zestawie, także super, cieszę się, bo akurat dzisiaj chcę zmywać e, podłogi. I dobra, i teraz tu są jakieś dwie rzeczy, tu pisze your present. Aha, już wiem chyba, co to są. Słuchajcie, jest to zestaw skarpet, który wygląda tak. No naprawdę skarpety wyglądają super. I zamówiliśmy, to nie jest moja w ogóle pierwsza paczka, będzie jeszcze kolejna paczka z takimi jakby tańszymi prezentami, bo chcę zobaczyć, w jakim stanie one przychodzą i tak dalej. No jak widzimy, no niestety to jest um, nie za fajnie, no tak to wygląda, o. W sumie to nie ma jakiejś tragedii, ale jestem ciekawa, czy na przykład są jakieś e, pudełka ładne, w które tak wyglądają jak te na skarpetki, bo powiem Wam, że sam pomysł takich ładnych skarpetek jako dodatek do prezentu jest bardzo fajny. Ja to kupiłam dla Andre po prostu, że on będzie miał i tak, e, ale chciałam zobaczyć. Także ja jestem w ogóle, no fajnie, powiem Wam. Nie śmierdzą, nie nic. Bardzo fajny pomysł na prezent. Przepraszam, że tak wszystko sprawdzam, czy coś śmierdzi, ale e, kilka razy było, że przyszło mi coś bardzo śmierdzącego i I wiecie, i byłam ciekawa co, a to chyba, ach wiem, wiem, ja zamówiłam kubek z krasnalem. Tak, e, taki na tą porę. O Jezus, nie otworzę tego teraz. Z drugiej strony. Także kubek, powiem Wam, przychodzi całkiem spoko, bo przychodzi opakowany, a jak się komuś nawet daje na prezent, no to wiadomo, że czasem te kubki nie są w jakimś idealnym stanie, ale Jezu, nienawidzę tego. O! I kubek. Powiem Wam, kubek jest spoko, ale na zdjęciu wyglądało, jakby ten kubek był w trzy D, a on tutaj nie jest w trzy D wcale, ale to w ogóle. E, także no, tutaj jest to białe. Mogli to chociaż na pomarańczowo walnąć. E, sam kubek jako sam kubek jest całkiem ok. E, w środku jest pomarańczowy.
Ale tak jak mówię, na stronie, nawet jakby któraś była ciekawa, to wrzucę Wam wtedy linka. To wygląda, jakby on był tak jakby w środku, no nie wiem, jak to powiedzieć. No wygląda to troszeczkę lepiej na stronie niż tu. No i tu, że ten biały kawałek wygląda tu troszeczkę dla mnie, jakby praca nie była do końca zrobiona i nie był ten kubek dokończony. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie, ale no tak troszeczkę średnio moim zdaniem to wygląda. Powiem Wam, że na pewno zużyję go teraz jakoś przez, przez tą jesień, ale myślę, że później nie będzie mi szkoda, jeżeli gdzieś znajdę w sklepie jakiś ładny kubek, żeby na przykład tego się pozbyć, a, a kupić jakiś, jakiś inny po prostu. Także kubek jest ok, ale bez szału. No i teraz słuchajcie, ostatnia maska. Nie będzie już masek więcej na Halloween. Jak wiemy, na razie wygrywała, wygrała tą całą competition em, zakonnica i będę musiała coś z tą maską zrobić, żeby nie wyglądała jak zakonnica. No ale zobaczmy tu. Tylko, aha, bo to się tak trzyma, dobra, poczekajcie. To jest maska, poczekajcie. Bo ja nie wiem do końca. O, powiem Wam, że jest to... O. Powiem Wam szczerze, że jest to najbardziej wygodna maska z tych wszystkich, które były do tej pory. Bo y, pierwsza maska, która przyszła, to jest ta zakonnica, która jest fajna, no ale niestety y, jest zakonnicą, tylko że ona miała fajne oczy. E, te dwie, które przyszły ostatnio, są niestety na nie z czyst... O, wrzucam sobie do oko. Z czystego powodu, że one są po prostu za duże. Ta jest fajna pod takim względem, że ona się tu kończy. Nic tu nie trzeba chować. Włosy można schować. My też nie możemy mieć długich włosów, więc to mogę sobie na spokojnie, e, wiecie, zrobić w krok, w krok, w kok. I jest ona mniej gorąca niż inne. Także jest teraz pomiędzy tą maską a zakonnicą, tylko wtedy musiałabym zmienić jakąś zakonnicę, żeby ona troszeczkę e, inaczej wyglądała. Także zostaje ten temat do przedyskutowania. Albo będzie to, albo będzie tamto. Dajcie znać, co myślicie, ale to jestem ja. Wydaje mi się, że całkiem, całkiem strasznie. Ale jak powiem Wam, jak się dłużej mówi, uff, to jednak jest troszeczkę ciężko. Tutaj trzeba moje różowe włosy zatkać. No i słuchajcie, taki koniec Taki koniec mojego... Um, o, jak ładnie mi w, czerwo- w czarnych włosach. Uuu. E, koniec tego haula. Dajcie znać, jeżeli chcielibyście jakiś link do czegoś. E, ja będę Wam z czasem dawać znać, jak niektóre rzeczy się sprawdziły. I czekam na Wasze komentarze. Dziękuję, że byliście na tym haulu z Temu i zapraszam Was na kolejny film, który będzie vlogiem, który zacznę zaraz nagrywać. Także buziaki, pa pa! Pa!